Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj wrócimy sobie do tematów, które często poruszałam na początku swojej twórczości, ale pomyślałam sobie, że ej Paula, przecież nie każdy odtwarza twoje filmy i twoje podcasty od samego początku. Także słuchajcie, wrócimy sobie trochę do podstaw, ale ja uważam, że nieważne czy odchudzamy się od dzisiaj, czy od 3 lat, do podstaw trzeba wracać, bo jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby zapominać o tym, co jest najważniejsze na diecie. Także zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym porozmawiamy sobie o tym, jak jeść dużo i chudnąć. Na samym początku chcę zacząć od końca tego tytułu, bowiem chcę się skupić na chudnąć. Podstawą redukcji masy ciała jest bycie w ujemnym bilansie kalorycznym. Co to jest ujemny bilans i jak go policzyć? Możecie dowiedzieć się tego z moich wpisów i z moich filmów, ale żeby było łatwiej, to ja Wam po prostu w opisie tego odcinka umieszczę link do swojego wpisu, gdzie na blogu tłumaczę po kolei, co to jest właśnie zapotrzebowanie kaloryczne i jak się liczy swój deficyt. Ja w tym wpisie polecam policzyć to ręcznie, <laughs> analogowo, czyli rozpisując sobie wzór na kartce i licząc po prostu z pomocą kalkulatora. Jednakże, jeżeli chcecie, to ja mam gotowy kalkulator, tak wiecie, postawiony przez informatyka na swojej stronie internetowej, to też Wam podlinkuję i możecie po prostu tam wpisać swoje dane i przeliczyć zapotrzebowanie. To tylko, co bym Wam chciała powiedzieć na początku, to to, że w kalkulatorze, który jest postawiony na stronie, jest uwzględniony deficyt na poziomie 10%. Redukcja, taka bezpieczna redukcja, gdzie nie zrobimy sobie krzywdy, to jest maksymalnie minus 20% deficytu. Także jeżeli ktoś będzie chciał obliczyć większy deficyt niż 10%, to polecam przeliczyć to sobie zgodnie ze wzorem, tak wiecie, na kartce i z pomocą zwykłego kalkulatora w telefonie, czy gdzie tam go macie. Także tak, podstawą chudnięcia jest ujemny bilans kaloryczny, gdzie i jak go policzyć już wiecie, no i tam przeczytacie więcej na pewno na temat deficytu i zapotrzebowania kalorycznego. Żeby być na diecie, która jest objętościowa, która zapewnia Wam dużo jedzenia, a nie ryzykujecie tutaj tym, że zjecie 3 razy swoje <laughs> zapotrzebowanie w ciągu dnia, To musicie wiedzieć, że istnieje takie pojęcie jak gęstość odżywcza i gęstość energetyczna. Na diecie zależy nam na tym, żeby produkty, posiłki, które spożywamy, miały wysoką gęstość odżywczą, a niską gęstość energetyczną. Czyli chodzi o to, żeby w jak największej porcji danego jedzenia dostarczyć sobie składników odżywczych, które nie będą miały aż takiego wysokiego kosztu energetycznego, czyli kalorycznego. I według mnie numerem 1 w takim jedzeniu są warzywa. Warzywa mają bardzo mało kalorii, oczywiście mogą się od siebie różnić. Wiadomo, że na przykład papryka będzie miała inną kaloryczność, nie wiem, niż fasolka, czy brokuł, czy ziemniaki, ale ogólnie patrząc na warzywa mają bardzo, ale to bardzo mało kalorii i przy okazji są bardzo zdrowe, ale też są objętościowe. Możecie zjeść spokojnie 3 ziemniaki, co na talerzu będzie wyglądać tak całkiem sporo, a zgodnie z aplikacją Fitatu, którą właśnie teraz na szybko otwieram, żeby Wam powiedzieć, ile to będzie kalorii. Zgodnie z aplikacją Fitatu przyswoicie wtedy 209 kalorii, zjadając 3 ziemniaki. Według mnie to jest niedużo, patrząc na to, jak dużo miejsca na talerzu <laughs> zajmują ziemniaki, a potem jak dużo miejsca zapełniają w naszym brzuszku, wciąż nie sprawiając, że nie wiadomo jak podbijemy kaloryczność tymi 3 sztukami. Warzywa, na które warto jest postawić na diecie, to przede wszystkim będą także warzywa świeże. Oczywiście gotowane, usmażone czy zamrożone też będą spoko, ale warzywa świeże mają to do siebie, że mają najwięcej składników i minerałów, które sprawiają, że jesteśmy piękniejsi i zdrowsi, ale także mają bardzo dużo błonnika, czyli sycą nas na dłużej. Błonnik pokarmowy ma to do siebie, że pęcznieje w naszym brzuchu i dzięki temu dłużej odczuwamy sytość. Ale tak jak Wam już wcześniej powiedziałam, nie ma co się skupiać tylko na świeżych warzywach. Mogą być także ugotowane, mogą być także usmażone. Z tym, że jeżeli je smażymy czy dusimy na maśle, to pamiętajcie, że trzeba ilość tłuszczu, którą użyjemy do usmażenia czy uduszenia, to że trzeba ją wliczyć w swój dzienny bilans kalorii. Czy tam w aplikacji Fitatu, czy gdzie sobiekolwiek liczycie, ponieważ przyjmuje się, że tłuszcz, który został użyty do smażenia, raczej w większości wsiąknie w potrawę. Oczywiście możemy się tutaj kłócić, że a mi na patelni zostaje i tak dalej, i tak dalej. Powodzenia z liczeniem tego, ile ci na patelni zostało, <laughs> ile ci wsiąknęło w sos tam warzywny. Także ja po prostu wliczam całość, którą wlałam. Jeżeli coś zostanie na patelni, to jest tylko i wyłącznie na moją korzyść, że policzyłam za dużo, a jednak zjadłam trochę mniej, więc spoko. Tutaj pewnie rozbijamy się o małe wartości kalorii, więc też nie ma co się na tym aż tak bardzo skupiać. Po prostu zakładamy, że trzeba wliczać wszystko. I teraz, jakie są moje triki <laughs> w tym temacie? Słuchajcie, ja robiąc zwykłe sosy, na przykład nawet na mięsie, na przykład takie bolognese na mięsie drobiowym, podbijam marchewką tartą albo cukinią tartą. A w ogóle święto lasu jest jak mam w lodówce to i to i chce mi się zetrzeć i jedno i drugie.
Wtedy podbijamy objętość całego sosu, tego jedzenia jest więcej, jest na pewno więcej błonnika pokarmowego w tym posiłku, a kalorii jest nieznacznie więcej. Jeżeli mogę się znowu posiłkować aplikacją Fitato, którą już tutaj mam otwartą, to słuchajcie, marchew jedna sztuka to jest 15 kalorii, a cukinia ma 40 kalorii, zakładając, że użyliśmy jednej sztuki. Wyobraźcie sobie, jak wygląda patelnia z sosem, kiedy zetrzecie do niej całą cukinię i całą dużą marchew. To jest zaledwie ponad 50 kalorii więcej na ogromną patelnię, a najpewniej gotujemy taką patelnię nie tylko dla siebie. Ponad 50 kalorii więcej, a jedzenia jest masakrycznie więcej, uwierzcie mi, o wiele, wiele więcej. To samo na przykład się tyczy, jak robicie zupy. Jeżeli robicie zupy w stylu pomidorówkę, gdzie po prostu robicie ją na, załóżmy, bulionie i pomidorach z puszki, to warto jest zastanowić się, czy tutaj by nie pasowała na przykład starta marchew, którą jeszcze potem zblendujecie, która fajnie może zagęścić taką zupę, może z niej wyjść coś a la krem, albo po prostu bardziej, bardziej sycąca zupa. Kalorycznie nie podbijecie tego za bardzo, no 15 kalorii hello to jest w ogóle, to jest nic, to jest, <laughs> można powiedzieć, że nawet margines błędu, a zupa będzie bardziej sycąca i na pewno dłużej pozostanie w waszym brzuchu. Chociaż ja szczerze powiedziawszy, słuchajcie, bardziej niż na tym błonniku pokarmowym i na tym, że jestem dłużej najedzona, na mnie bardziej działa argument, że ja po prostu mam na talerzu więcej jedzenia. No nie ma co ukrywać, ja jestem łasuchem, zawsze lubiłam zjeść trochę więcej niż mniej. Zawsze doceniałam to, jeżeli mogłam sobie zrobić większą porcję, nałożyć większą porcję, po prostu widzieć dużo na talerzu. Do teraz tak mam, że lubię jeść oczami, więc jeżeli ja mogę czymś sobie objętościowo, tak dosłownie objętościowo podbić posiłek, to w to mi graj i ja w to totalnie idę. Dlatego spoko nawykiem też jest, kiedy robicie sobie obiad jakiś taki klasyczny, czyli kotlet, czy to mięsny, czy niemięsny, ziemniaczki i surówka, to żeby tej surówki było tak, wiecie, sporo, albo żeby były 3 rodzaje surówek. Wiem, że nie każdemu chce się stać w kuchni i teraz trzeć te surówki, kroić, siekać i nie wiadomo, co tam jeszcze trzeba. Dlatego ja często stawiam na gotowe surówki i te na przykład w Biedronce czy w Lidlu mają bardzo fajne składy, albo robię sobie surówki takie najprostsze na świecie, czyli na przykład kapusta kiszona i jabłko, koniec. Albo cebula czerwona i ogórek kiszony, koniec. <laughs> Koniec przepisu. Bo po prostu, no nie chce mi się często, wiecie, stać i siekać tego i tamtego, żeby wyszła jakaś surówka porowa z kapustą, czymś tam i jeszcze czymś tam. Nie, to nie dla mnie. Ja po prostu nie lubię za dużo czasu spędzać w kuchni, więc stawiam na prostotę. No dobra, powiedziałam o tym, żeby blendować coś do zupy, a w sumie kolejnym punktem do tego głównego tematu, czyli jak jeść dużo i chudnąć, jest to, żeby unikać rozdrobniania potraw, posiłków czy produktów, kiedy tylko się da. Jeżeli nie macie w planach robienia zupy krem, jeżeli to ma być zwykła zupa, to zadbajmy o to, żeby za bardzo nie posiekać, za bardzo nie mielić i nie blendować, kiedy nie ma takiej potrzeby, kiedy tego na przykład nie wymaga przepis czy pomysł na ten posiłek.
Jeżeli mamy szansę zjeść coś w skórce, i skórka jest jadalna oczywiście i nam nie zaszkodzi, to także nie obierajmy rzeczy, kiedy nie trzeba, bo znowu w skórkach bardzo często, a w sumie to pod skórką, kryje się błonnik pokarmowy, a w rozdrabnianiu też chodzi o to, że jeżeli my coś już rozdrobnimy wcześniej albo rozgotujemy, to nasz układ pokarmowy ma mniej do roboty. Także wtedy możemy być pewni, że ładunek glikemiczny całego posiłku będzie wyższy. Co za tym idzie, my szybciej, najpewniej zgłodniejemy po takim posiłku. Także wtedy, kiedy nie trzeba, nie rozdrabniajmy zanadto, a przede wszystkim też nie rozgotowywujmy. Dobrze powiedziałam? Mam nadzieję, że dobrze. Jestem też teraz w temacie ładunku glikemicznego, ponieważ szykuję się do premiery e-booka Schudnij z insulinoopornością i właśnie tam sporo poświęcam miejsca na to, jakie wskazówki dawać insulinoopornym, żeby mogli gotować co chcą i jeść co chcą, bo naprawdę przy insulinooporności można jeść wszystko. Nawet gotowane ziemniaki, czy gotowaną marchewkę, nawet słodycze, czy nawet pieczywo. Tylko trzeba się trzymać po prostu kilku zasad i jedną z nich jest właśnie to, ażeby nie rozdrabniać posiłków, żeby nie rozdrabniać produktów i żeby też nie rozgotowywać na przykład warzyw. Te zasady, jak sami słyszycie, tyczą się także po prostu ludzi na diecie. Gdzieś tam insulinooporni i ludzie redukujący wagę mają ze sobą bardzo dużo wspólnego. Swoją drogą, jeżeli jesteście zainteresowani tym, jaki będzie ten e-book, jak on będzie wyglądać, jakie ja tam przepisy wymyśliłam, to w opisie tego podcastu zostawiam Wam link do zapisania się na listę osób zainteresowanych e-bookiem i po zapisaniu się na tę listę dostaniecie ode mnie bonus. Będzie to darmowa próbka tego e-booka w postaci 4 przepisów. A premiera już 12 lipca, także niedługo. Ja nie mogę się doczekać. Jeżeli się zapiszecie też na listę osób zainteresowanych, to jako pierwsi dostaniecie informację o tym, że ruszyła sprzedaż i też macie wtedy gwarancję najniższej ceny, że jako pierwsi dostaniecie w ogóle tą niską cenę. Ale wracamy już do naszego tematu. Słuchajcie, kolejny punkt to jest nie wypijać kalorii. Tak sobie zapisałam. Jeżeli jesteśmy na diecie, jeżeli redukujemy masę ciała, to stawiamy na to, żeby do tego brzucha trafiało jak najwięcej jedzenia, a nie płynów. Także rezygnujemy ze słodzonych napojów, bo dla mnie to jest po prostu marnowanie kalorii. Ja nie będę się skupiać na tym, że to ma dużo cukru, że to jest bez sensu, że to jest niezdrowe, że już lepiej jest sobie zjeść coś innego. Nie, nie. Ja po prostu skupię się na tym, że wam się to nie opłaca. Bo ja uważam, że powinniśmy do siebie mówić takim językiem. Nie straszyć drugiego człowieka, że a Coca-Cola to jest taka sraka i owaka, tylko właśnie mówić o korzyściach płynących z tego, że ty nie wypijesz Coca-Coli. Stara albo stary. Jak nie wypijesz dzisiaj litra Coca-Coli, to możesz zjeść lody. Tylko zjedz je ze skyrem na przykład.
Przed albo po sobie zafunduj skyra, albo garść orzechów, żeby też ten posiłek, <laughs> jeżeli kupne lody można nazwać posiłkiem, ale okej, może ktoś sobie wpisze to w kolację i to będzie po prostu jego kolacja, żeby ten posiłek był bardziej zbilansowany, żeby też kontrolować wyrzut cukru po wszystkim. I to się powinno tyczyć nas wszystkich, nie tylko ludzi z cukrzycą czy z insulinoopornością, że my powinniśmy po prostu trzymać swoją glikemię w ryzach, żeby po prostu nie być za 5 minut głodnymi. No do jasnej cholery. Dlatego nie wypijajmy kalorii, bo to się najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Jeżeli chcemy już je sobie przehulać na coś rekreacyjnego w postaci słodyczy, lodów czy czegoś takiego, to zróbmy to z pomysłem na to, jak ten posiłek przyswoić tak, żeby nie zrobił nam w poziomach cukru we krwi, żeby nam nie zrobił spustoszenia, które sprawi, że będziemy za chwilę albo bardzo głodni, albo senni, albo tacy i tacy jednocześnie. W ogóle dbanie o białko nie tylko w tych posiłkach słodkich, ale we wszystkich posiłkach, jakie jemy, jest spoko <laughs> rozwiązaniem, serdecznie polecam, bo białko też dłużej się nieco trawi, dzięki temu my dłużej chodzimy syci. I białko też jest smaczne, jeżeli ktoś z Was na przykład je mięso, no to chyba bardziej atrakcyjny obiad jest na diecie taki, kiedy możecie sobie usmażyć, nie bójmy się tego słowa, tylko na niedużej ilości tłuszczu i nie w za wysokiej temperaturze, usmażyć kurczaka, czy go udusić w jakimś curry, czy w jakimś gulaszu, daniu jednogarnkowym, czy upiec na przykład z domowymi frytkami pieczonymi. No wtedy wszystko jest bardziej atrakcyjne, kiedy nie boimy się używać mięsa, niżeli byśmy mieli jeść na przykład jałową zupę kapuścianą, taką kojarzycie z tej diety kapuścianej. Wegetarian też się to będzie tyczyć, jeżeli postawią na źródło białka, ich też białko, mimo że będzie roślinne, ich też będzie sycić, także polecam serdecznie przyjrzeć się przepisom na jakieś soczewicowe czy ciecierzycowe kotlety, falafele, burgery roślinne, już można przecież gotowe kupować kotlety roślinne. Czy słuchajcie, mam na końcu języka, żeby sobie zrobić takie plastry smażonego tofu na niewielkiej ilości tłuszczu, a tofu wcześniej zamarynować w sosie sojowym. No, pychota. A uwierzcie mi, że jakby stawianie na taką kuchnię, jak to ja to nazwę tradycyjną, taką wiecie, że mięsko, tudzież w nawiasie roślinne białko, ziemniaczki, czy tam kasza, czy ryż i surówka, że stawianie na tego typu obiady będzie lepiej też działało na naszą psychikę na diecie, która raczej jest przygotowana, że teraz to już tylko głód, niedożywienie, jałowe sałatki i dieta sokowa. Nie, właśnie nie. Ja lubię sobie dawać bodziec, że ej, stara, ty na diecie tak dużo możesz. I właśnie świadomość tego, że ja mogę jeść dużo, że ja mogę jeść różnorodnie, sprawia, że lepiej mi jest na tej diecie i po prostu łatwiej mi jest przetrwać. I ostatni punkt, który sobie zapisałam, który przygotowałam sobie na dzisiejsze nagranie, to jest, słuchajcie, pozwolić sobie na słodycze. I to może być dziwne, bo troszeczkę dzisiaj się skupiliśmy na diecie objętościowej, ale już Wam tłumaczę, o co chodzi.
Dieta objętościowa dla mnie to też jest troszeczkę taki styl dietowania, nie tylko postawienie na to, żeby na tym talerzu było dużo jedzenia, ale dla mnie to też jest taki sygnał dla mojego mózgu, że to jest dieta, na której po prostu możesz dużo, na której nie masz zakazów. Więc świadome i kontrolowane pozwalanie sobie na słodycze sprawia, że dajesz sobie sygnał, że to nie jest takie straszne, jak wszyscy mówili, że to nie jest takie straszne, jak ja to sobie wyobrażałam. Każdy słodycz, nawet najbardziej niezdrowy, nie kojarzący się z dietą i tak dalej, i tak dalej, każdy słodycz można wliczyć w swoje zapotrzebowanie kaloryczne, więc nie rozwodząc się za bardzo nad tymi słodyczami, na koniec bym wam chciała powiedzieć, jedzcie słodycze, naprawdę jedzcie słodycze. Nie mówię, że codziennie i też nie w ilościach, wiecie, że coś do śniadania, do drugiego śniadania, obiadu i kolacji, absolutnie nie. Myślę, że każdy z nas powinien znaleźć ten swój złoty środek. Na pewno dla kogoś, kto dotychczas miał problemy ze słodyczami, lepiej będzie, jeżeli będzie jadł je częściej, a dla kogoś, kto miał dotychczas nie za dużą ochotę, nie będzie problemem to, żeby je widzieć na przykład raz w tygodniu. Znajdą się ludzie, którzy na przykład mieli niezdrowy stosunek ze słodyczami, niezdrową relację ze słodyczami, o tak powinnam powiedzieć, i na przykład lepiej im będzie na początku zrezygnować. Także ja bym naprawdę tutaj odnóg i scenariuszy jest bardzo dużo, więc nie dam rady postawić jednej rady w tym podcaście. Nie ma opcji, żeby istniało jedno uniwersalne rozwiązanie, więc ja zapraszam Was wszystkich do dyskusji wewnętrznej. <laughs> Ja versus ja w Waszych głowach ma się teraz spotkać i to jest coś, co musicie ustalić między sobą po prostu. A ja już dziękuję bardzo za dzisiaj. Idę, słuchajcie, pilnować obiadu, bo chyba się rozgadałam i coś czuję, że już tam te ziemniaczki w piekarniku z kurczakiem, <laughs> które wstawiłam jakiś czas temu, mogą już być zbyt brązowe i zbyt chrupiące. Także żegnam się. Wszystkie ważne linki są w opisie tego podcastu. Zachęcam Was do pobierania darmowej próbki e-booka Schudnij z insulinoopornością. Zapisanie się na listę osób zainteresowanych nie dość, że Wam gwarantuje dostanie próbki, darmowej próbki e-booka, to jeszcze najniższą cenę i to, że najwcześniej dowiecie się o premierze tego e-booka, także słuchajcie, same korzyści. Ja uciekam, kto został do końca, zostawia hashtag SDK, czyli słucham do końca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.